Witajcie kochani na moim kanale Angi Style. Jesteśmy właśnie na Sky Walk w Świeradowie Zdroju. Boże, jestem nienormalna, po prostu wam powiem, bo y, ja generalnie gdzieś wchodzę, boję się, skakałam przecież ze spadochronem, na bungee, wchodzę na różne wieże, gdzie są widoki, ale zawsze te emocje <laughs> są po prostu straszne, się zawsze boję, że spadnę. E, natomiast widoki są, słuchajcie, niesamowite, warto tu wejść. Co prawda cena no troszeczkę zwala z nóg, bo wejście jednorazowe to sześćdziesiąt dziewięć złotych za osobę i to już od dwunastego roku życia, ponieważ nie ma zniżek dla młodzieży, tylko do dwunastego roku życia są e, tańsze bilety. W związku z tym naprawdę, jeżeli chodzi o e, wejście, no to musicie zastanowić się, czy chcielibyście e, zainwestować te pieniążki. Natomiast mm, jest tu naprawdę e, co robić, jest tu naprawdę na co popatrzeć. Przepięknie. Zaraz Wam pokażę drugą część. Jest tutaj ta szklana, słynna e, kładka, na której można sobie zrobić zdjęcie. Patrzcie, jak pięknie. Tak właśnie, a to tu wygląda. Dajcie znać, czy byliście tutaj, czy zamierzacie tu być. Bardzo fajne miejsce na wakacje, jeżeli macie ochotę troszeczkę pochodzić po górach, dużo szlaków, dużo fajnych właśnie wieżyczek takich widokowych. No, po prostu jednym słowem, bardzo fajnie. Trzymajcie się do kolejnego odcinka. Hej!